Cześć, jestem Wafel, witam was w drugim odcinku z eventu Spookier Fall w Minecraft Dungeons i dzisiaj zdobywamy świnkę zombie. Wyjątkowego peta, którego można zdobyć tylko w ten sposób. Musimy zrobić jeszcze sześć misji. I jakie itemki dzisiaj są? No niestety jeden się powtarza, jest to zbroja strażnika, którą już ostatnio zdobyliśmy, ale jest tu również kosa i łuk. I to chyba ten... Tak, to jest ten fajny łuk. Dobra, lecimy na jakieś niskie apokalipsie na razie. Chyba nie ma co za bardzo, wiecie, dawać na jakichś wysokich poziomach trudności. Po prostu, żeby zrobić, nie? Dobra, bierzemy to, bierzemy to. Nie, nie to, nie to, czekaj, czekaj. Tu był lepszy pod speedrun. To. No i cokolwiek. I lecimy na speedzie. Ej, to jest taka sama misja, jaką miałem ostatnio. Że jest więcej zwierzaków, jest dużo strażników królewskich i mamy złodzieja szybkości. Tylko ostatnio to było... Na której mapie? Chyba na dolnej świątyni. Teraz to jest na pustynnej świątyni. Czyli no, na dłuższej wersji tego poziomu. Głównej. Właśnie powinienem poszukać, które misje są najkrótsze, a nie tak po prostu biegać po każdej. No ale to zrobię, żeby, wiecie, jakby... Żeby mieć ten łuczek. No nie, to jest pułapka. No. Pułapki zajmują tyle czasu normalnie, nie można sobie przebiec ani nic, tylko trzeba siedzieć i tłuc wszystko. Od razu mogę wam powiedzieć, ten drugi łuk, którego nie znałem, już go znam. I on ogólnie też jest dobry, jakby nie należy do zestawów, których normalnie używam, ale i tak jest dobry, czyli mamy tak właściwie cztery z sześciu itemków mocne. Także jak na razie najlepszy event. Czekaj, na hita go zdejmę? Na hita. No tak, przecież to jest apokalipsa ile? Nie wiem, koło siódemki chyba. Koło tej maksymalnej, bez plusa. Zajęło mi to cztery minuty. No to jeszcze pięć misji. I tym łukiem jest pajęczy łuk. Otóż pajęczy łuk wykonany z sieci potężnych pająków wyciągnie cię z każdej lepkiej sytuacji. I to jest dokładnie to, co mam teraz. Dotyk zimy. Czyli ogólnie jeżeli to naładujesz, to wystrzeliwujesz trzy strzały i po trafieniu zamraża przeciwników. I to jest bardzo dobre, bo no spowalnia, możesz nawet przed kapitanami uciec normalnie, nawet na Apokalipsie plus dwadzieścia pięć, kiedy tam wszystko jest strasznie szybsze. O ile jest szybsze wszystko na Apokalipsie plus dwadzieścia pięć? Czekaj, czekaj. Razy jeden przecinek osiem, prawie dwa razy szybsze są te mopki. Ty, w arcykryjówce jest. To jest misja na jedną minutę. Dobra, tutaj trzy razy już mamy załatwione. Czyli tu mamy błotnista jaskinia. Ej, to, to są tak szybkie misje. Ja to jeszcze sobie wezmę piórko, żeby tam przeskakiwać te e, rzeczy, nie? Czekaj, wezmę sobie zamiast grzybka piórko. No i lecimy.
Oj, tylko ja wziąłem Apokalipsy plus dwadzieścia pięć. Nie zauważyłem. Może być problem. Ej, no właśnie. Na przykład taki problem. Ty, no ale może jakoś wyjdzie. Zobaczymy zaraz. No biegnij, biegnij, biegnij szybciej. O, tutaj oby się udało. Hop. Nie, nie spadaj. Nie spadaj, ja nie mam żadnej miksturowej bariery, ani nic takiego. Weź, czekaj, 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 szybko, szybko, szybko. Ruszaj się, ruszaj się, chłopie. O! W ostatniej chwili. Ale tu jest tryb nocny. Czekaj, to ja tą misję też widziałem. Nie. Nie miałem tej, ale miałem jako, jakąś z trybem, z trybem nocnym. Czekaj, trzeba tych załatwić na szybko. Dawaj, dawaj, szybko, rób to! Uciekamy. Dobra, aby drugie dało się przeskoczyć. Da się przeskoczyć. I z piórkiem całkiem łatwo. Czekaj, czekaj, hop. Szybciej, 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 hop. No nie do końca o to mi chodziło. Cyk. No, jest za szybki jestem! No i płonięcie mnie zabiło. A ich tam się teraz zgromadziło trochę. Weź to przez... Dobra. No, za szybki jestem. Hop. Czekaj, jestem tu jakoś. Hop. No nie, no ja tu umrę. Jak nic, ja tu padnę zaraz. No. No, szybka misja, przeskoczysz sobie, easy peasy, nie? Żaden problem. Aha, znowu to samo. Hop, no... Ech. Ty, czekaj, ktoś mi mówił, że z drugiej strony jest łatwiej. A z drugiej strony się nie da przeskoczyć. No nie wiem. Musisz się tam jakoś ładnie wychylić. Czekaj. Stanę tu na rogu, hop. Tak, lepiej. Często ludzie przy tym po prostu spamią randomowe guziki. A to jest takie proste. Ale to jest naprawdę prosta zasada. To idzie w lewo, to idzie w prawo, to podnosi trzy, to podnosi dwa. Gdzie tu filozofia? A niektórzy jak patrzyłem, to naprawdę męczą się przy tym tak długo. Nie wiem, po co nawet to otwieram. Niektórzy potrafią przy tej zagadce siedzieć dłużej niż przez całą tą misję. Ale to na początku wydaje się tak, że po prostu randomowo to się rusza. Kosa z czaszką. Nie pytaj, jakie nienaturalne stworzenie pozbyło się kości, by mogła powstać ta broń. Nie chcesz wiedzieć. Wygląda to... Nie wiem, to musiało być jakieś bardzo duże stworzenie, żeby mieć takie długie kości. I ogólnie to jest po prostu kosa mrozu. No bronie wręcz są dosyć takie, powiedziałbym, słabe. No i zostało nam speedrunowanie arcykryjówki razy trzy i jeszcze razy jeden błotnistej jaskini. Tyle. Mamy świnkę. No i potem zostaje mi jeszcze zrobić dwie misje. I tyle. Potrzebuję jeszcze tego drugiego łuku i drugiej broni wręcz. No i to by było wszystko. No pewnie nawet nie będę robił z tego odcinka. Po prostu zrobię jeden odcinek, w którym pokażę wszystkie rzeczy i tyle.
Bez takiego bawienia się z, wiecie, odpal odcinek, zrób te dwie misje i elo. No i też pewnie nie trafi się tego to jednego dnia. Tak zakładam, tylko jakoś różnie. Jednego dnia to, drugiego to. Wyobraźcie sobie, ile twórcy siedzieli przy tym. Ile oni to robili. No jakby to tylko jest stworzenie, wiecie, kilku jakichś tam grafik, podmiana tam małych rzeczy w kodzie i małe programowanie, ale jednak jak to szybko ludzie robią. dwadzieścia dni eventu, a w jeden dzień da się wszystko zrobić praktycznie. No jeżeli masz odpowiednio dużo znajomych, no bo robisz dziewięć misji sam, trzy misje u kogoś, no to nie jest aż takie trudne. Tylko musisz przy tym posiedzieć z półtora godziny może? No i teraz przechodzimy na przygodowy i jeszcze raz. A i z mojej perspektywy jutro jest ten Minecon, ten streamek twórców. Ostatnia nadzieja Minecraft Dungeons. No jeżeli tam nie dowalą czegoś dobrego, weźcie z Minecrafta taki syf. Myślałem, że będą jakieś ciekawe moby. A to są jakieś ozdobne głównie. Jeden klika randomowe guziki, drugi chowa się w ciemnych miejscach. Trzeci jest jakiś przydatny, ale pewnie będzie zmarnowany potencjał, jak znam twórców Minecrafta i Minecraft Dungeons. Znaczy to są trochę inni twórcy, ale wiecie. Jakby ogólnie w grach często potencjał jest marnowany, naprawdę można bardzo dużo zrobić z różnymi pomysłami. A wychodzi jakiś szajs. Weźcie Minecraft Dungeons mógł być lepszy od Diablo. Naprawdę. A wyszło takie coś. Jakby jest spoko, ale to jest taka uboga wersja. Tak samo z Deathloopem na przykład było. Weźcie, reklamowali, że no, będzie ogólnie trudno. Ta Juliana będzie cię zabijać dwa tysiące razy i w ogóle, i będzie masakra, i... Grałem Coltem, czyli główną postacią, chyba z trzydzieści godzin i umarłem kilka razy w ciągu swoich pierwszych kilku godzin, no bo wiecie, nie wiedziałem nic o grze i nie miałem żadnych dobrych hitów. A jako już taki gracz grający kilka godzin, umarłem tylko raz, takiego jednego pro gracza, bo nie doceniłem go trochę, jakby wiecie. Jak przychodzi ci dziewięćdziesiąt typów, którzy nie potrafią nic, a potem przychodzi ci jeden dobry, no to jednak trochę trudno się przestawić i zacząć myśleć jakkolwiek. Znowu zagadka! Jak to można zrobić? Źle kliknąłem. Teraz dobrze kliknąłem. Trzy ruchy tak właściwie wystarczyły. Czy tam cztery. Odwróć się szybciej! Czemu on potrzebuje czasu, żeby się odwrócić? A jak tu trudno wycelować.
No cholipka, jeszcze na kontrolerze. O, ładnie. Nie, szczerze, obawiam się, że jeżeli z Minecraftem dowalili taki syf, to dla Dungeonsów nie będzie niczego dobrego. Nie, wiecie, jak dla mnie jedyna szansa to jest albo narzędzia moderskie, takie dobrze zrobione, albo narzędzia do tworzenia własnych poziomów, coś, żeby gracze tworzyli sami. To jest jedyna nadzieja. Inaczej ta gra nie przetrwa. Ej, ja ten challenge grałem. Serio, jest ich aż, ich aż tak mało? Wartość początkowa zdrowia ustawiona na jeden, gracz ma tylko płonące strzały i jest dużo trującej chmury. Serio tych challenge jest aż tak mało? Nie wiem, pewnie z pięć rodzajów jest. Naprawdę, mogliby się bardziej postarać z tym trochę. Jakby itemów dużo, ale różnorodności mało. Z tymi misjami, chociaż i tak. Kto na to patrzy? Wszyscy speedrunują tylko. Ja te sześć misji zrobiłem w dwadzieścia minut. Ten cały event to jest maksymalnie dwie godziny roboty. Jak się pośpieszysz, to godzina. No oczywiście, jeżeli jakoś tam masz jakiekolwiek itemy do speedrunowania. Dobra, także odbierz nagrodę. Ładuje się, ładuje, załadowało i teraz kosmetyczne. Świniątko zombie. Nie pozwól, aby drobna zombifikacja stanęła na drodze przyjaźni. Daj temu dzielnemu pysiaczkowi szansę się wykazać. Spróbuj po prostu zignorować jego zapach. <laughs> Dobry opis. Dobry opis. Ale ładny całkiem. Fajny taki. W ogóle coś wam pokażę. To już nie działa. Nie możesz się tak zabić. Nie możesz się tak zranić. Nie? Sprytne. Ale o tym całym update'cie, co tam zmieniali, naprawiali i tak dalej, to jeszcze będzie osobny odcinek, chociaż pewnie wy już go widzieliście. A ciekawe, czy ktoś teraz robi ten event. Pierwszego dnia ktoś był. Były dwie osoby. A drugiego? Jedna osoba siedzi i robi to. Dobra, także na dzisiaj na tyle. Następnym razem pokażę wam po prostu wszystkie itemki i tyle. Nie będę już zbierał tego na odcinku. Do zobaczenia i siemka.